Cześć wszystkim, nazywam się Kami, jestem jednym ze zdesperowanych Gromowładnych, a to jest League of Legends, które nagrywam z Dawidem.
Tak, ja też jestem zdesperowany Gromowładny i też tutaj jestem i też nagrywam League of Legends.
League of Legends.
Magia normali. W końcu po raz trzeci, czwarty zobaczę Poppy.
<laughs> Poppy niezła, niezła Poppy jest. Będę musiał w sumie na nią uważać dosyć mocno.
W sumie my mamy na linii Nami i Ash. Ash. Ashe.
Aha, no tak, Nami tu jest. Rozumiem. A Poppy jest na topa.
Nami ma tego CV.
CV, ojeju, mamy przejebane. Przesrane i w ogóle.
No.
Idę na bota!
Idź na bota.
Nadwalnąłem mu Kio. Pewnie dużo to dało. I tak zesmajtował, lol. A!
To trochę dziwne, ale okej. O, uważaj, bo ona będzie chciała cię skrytykować.
Ahahaha! O, ho, ho, ho.
Dobra, nie skrytykowała, mogę rzucić swoje Q na nią.
Muszę się pogodzić z tą krytyką. Ha, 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 ha.
O Boże. Ładnie. Zabijesz ją? Specjalnie ją zegzostuję dla ciebie. Zabić ją?
Kurwa. Nie! Co ty robisz?
O kurde, nie!
Zabiję cię, lol. Ona chciałem postraszyć. To się nazywa zoning, Dawid.
O, ale cię zoning. Ej, tu jest Wukong.
Gdzie? Nie widziałem go.
Znaczy był tam przed. Dobra, nie, nie, nie. No spokojnie.
Co mnie i stracę miniona przez ciebie. Report my support. Albo nie wiem.
160 aqua. 160 muszę mieć, żeby ten...
No już mam ulta jak coś.
Jakoś tego porządnie użyć. Chcesz?
No, w sumie jak podejdzie.
Bo ona nie ma zbytnio many teraz, nie? Ja mogę flash Q spróbować, ale nie wiem, czy coś z tego wyjdzie.
Nie, nie, nie. Za trudno trafić tam.
Dawaj! O fuck. Postaraj się ją zabić. Dobra, nie.
A! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! <laughs> Zabiłeś dobrze. Ale prawdopodobnie zginiesz.
Umrę, na pewno. Na pewno umrę.
Taka piosenka Rammstein. O!
Pomagam. Ło, chyba też używa tego. Ładnie.
O, dupa, ginę.
O, chłopie.
Nami.
Nie.
O, wszystko będą moje! Jest! Jej.
Ja tu pomagam ci, jak tylko mogę. Wukong z tyłu.
O, dupa.
Jestem w dupie.
Poczekaj, poczekaj. No, jesteś naprawdę.
A, ult!
Sorry. Zabrałem.
Spoko, spoko.
O, uważaj, Poppy.
Zajebiście, miśki. Ja chyba jak trzymam ulta, to mi się mana kończy. Coś mi się przypomina tak.
O Boże. Uważaj. Co tu się dzieje? W ogóle...
Nie wiem, ale trochę dupa boli. Co tu fokusy cisną?
Ja już nie mam many. Sorry. Ej, uwaga, i tu, bo tu jest ta. Aż... No to... No to umarłem.
No ja też.
Ale on może zabić. Zdobij ją! Nie zabij.
Please! Ten ult!
Dobra, zabij.
Może ją zabić? Proszę cię! Nie, ona nie zginie. Nope. Nope, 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 nope.
Gdybym miał manę. Może nie wiem, powinniśmy się wycofać? Chociaż nie, ty zabijasz. W ogóle mogę łatwo zabić tą falą, więc uważaj. Powinniśmy się wycofać raczej, wiesz?
No, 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 no.
No.
Mamo! O, co ultów poszło?
O Boże, co jeszcze? Ja w sumie zaraz będę miał Shurelię.
Our idiot botlane. Boże, ja wygrywam wam grę, miśki. Co?
W ogóle dlaczego oni...
I to ja jestem idiotą?
Dlaczego oni tam wbili?
Dobry ulti, Lisandro. Naprawdę. Polecam.
Ładnie.
A nie mam reda!
Tak.
Zabijam ją.
Dobrze. I cofamy. Co to było?
Poppy. Twardo puściłem. O, jest red. A nie, nie ma, ja go mam. Tutaj Aśka idzie. O nie!
O, chłopie. A, ty masz tego.
Ale i tak ginę, to jest Poppy. Ej, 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 misiu. Odpuść tego tureta, to nie masz szans.
On umrze, umrze.
Cisnę tam. A, ty tam jesteś. To nie umrze. To niech wbije. Ej, wbijajcie, bo to już jestem. O, mimo zielonych butów, tak wolno.
Exhaust. No nie trafiłem. For real.
Teraz on powinien zabić jednak.
To leczenie. Ult.
Jeszcze mam killa.
W sumie ona ulta zmarnowała. Ahri.
Nie ma ulta?
No.
No nie będę flashował, tylko za Ahri.
Widzisz. Ostrożnie, żeby Wukong. Ja się boję tego Wukonga.
Wukong już nie ma. Wukong już nie ma jak bić.
Za jakieś 5 sekund znowu będzie miał.
Znaczy chodzi o HP. Chyba to wygrywamy.
Możemy to nawet skończyć. Chyba tak.
<laughs> On jest tylko Aśka. Kolejny bot do reportu? To mam reportować siebie czy ich?
Zaskakujące.
Ach, zabił ją!
Dobra. Zakończmy to. Bo powiedziałem jak Jarvan Czwarty.
Zakończmy to. Patrz, nie zabiłem jej!
W ogóle takie słabe tłumaczenie, zakończmy to.
Okej, no to co? My jesteśmy zdesperowani Gromowładni. Zdesperowani, bo tak. Gromowładni, bo wygrywamy. Cześć wszystkim, Dawid.
Trzymajcie się.
Cześć.